Witajcie.
Witajcie, witajcie bracia i siostry. Dzisiaj jesteśmy w Sędziszowie Małopolskim. Trochę tu wieje, mamy kaptur. Mam nadzieję, że audio będzie w miarę przyzwoite. Dzisiaj są też piękne czytania, słuchajcie. Dzisiaj znowuż czytania nam mówią o... O kim nam dzisiaj mówią?
O Naamanie.
O Naamanie. To był taki syryjski żołnierz, słuchajcie, syryjski, czyli poganin co do prawa. Czyli to był ten spoza kościoła, czyli to był y, dla Izraelitów grzesznik. Poganin grzesznik, czyli taki standardowy, przeciętny każdy z nas. No. Więc grzesznicy teraz do nas jest tutaj dobra nowina, bo co się z Naamanem stało. Więc Naaman dowiedział się, że w Izraelu, czyli w takim tym innym wybranym kraju, są, y, jest jakiś prorok bardzo wierzący, czyli że Elizeusz tam jest. On nie wiedział nawet pewnie, jak ma na imię, ale miał się udać do tego wielkiego proroka, bo tylko on mógł pomóc mu z jego trądem, bo był yy, chory na trąd, więc potrzebował cudownego uzdrowienia.
Tak.
I tenże Naaman tam się udaje, bierze z sobą dużo złota, dużo srebra, bo żeby tam się zapłacić, no bo lepsze uzdrowienie wymaga lepszych rachunków, jakby nie do opłacenia, uregulowania. I nagle zostaje tam mocno zaskoczony, bo dowiaduje się, że on ma tylko się siedem razy wykąpać w Jordanie, w sensie obmyć swoje ciało, siedem razy zanurzyć się w Jordanie. No i się wkurza. No i teraz dalej nam powie Sylwia.
Chciałam wam przeczytać ten fragment. Elizeusz zaś kazał mu przez posłańca powiedzieć: idź, obmyj się siedem razy w Jordanie, a ciało twoje będzie takie jak poprzednio i staniesz się czysty. Rozgniewał się Naaman i odszedł ze słowami: przecież myślałem sobie, na pewno wyjdzie, stanie następnie i wezwie imienia Pana Boga swego, poruszy ręką nad miejscem chorym i odejmie tron. I um, to zdenerwowało Naama ten pomysł, który miał Bóg przez Elizeusza. On chciał zupełnie zrobić coś innego, żeby być uzdrowionym. I mnie to dotyka. Właśnie kiedy my szukamy, ja czasami nawet szukam rozwiązań takich po swojemu, a nie tych rozwiązań, um, Bożych rozwiązań. Oczywiście w drodze życia z Bogiem Bóg mnie tego uczy cały czas, bym wybierała Jego rozwiązania, bym szukała Jego rozwiązań. A skąd ja je biorę? Ja Boże rozwiązania biorę ze Słowa Bożego. Tutaj są wszystkie rozwiązania na moje życie, na nasze, na nasze małżeństwo, na naszą rodzinę. I teraz jest taki cudowny czas, który Bóg nam daje, żeby właśnie w tej sytuacji szukać Bożych rozwiązań, kiedy będą wychodzić trudne sprawy, o których wcześniej nie rozmawialiśmy w naszych rodzinach, bo nie było czasu, byliśmy zabiegani, zamyśleni innymi sprawami zupełnie. A teraz Bóg przychodzi ze swoimi rozwiązaniami do ciebie, do twojego małżeństwa, do twojej rodziny i może ci daje bardzo prosty sposób. Obmyj się, porozmawiaj, znajdź czas, usiądźmy razem, przeczytajmy coś wspólnie, posłuchajmy coś wspólnie, zagrajmy, pobądźmy ze sobą, posłuchajmy się siebie nawzajem.
Szukajmy pokoju.
Bóg może nam dać, Bóg może nam dać wiele rozwiązań. Bracia i siostry, ta woda Jordanu, niech to będzie twój czas spędzony z Bogiem. Bo Bóg nie powiedział, że teraz to musi być woda. Nie, ty spędź z Bogiem, nie? Pozwól tak, on musiał się posłuchać jakiegoś Elizeusza, którego nie znał, ale miał o nim dobre zdanie. Tak ty dzisiaj posłuchaj się Słowa Bożego, którego może nie znasz, które dzisiaj dla ciebie jest trudne, które dzisiaj dla ciebie jest może dalekie, ale ten Bóg chce, byś w prosty sposób, przez Słowo, jeszcze szczególnie Słowo, słuchajcie, no Psalm sto siódmy, werset dwudziesty mówi nam takie bardzo mocne zdanie. Posłał swoje słowo, aby ich uzdrowić i wyrwać z wszelkiej niemocy. Bóg chce, by było zdrowie. Nie mówię tylko o fizycznym zdrowiu, bo o to się teraz obawiamy, ale chodzi o moje psychiczne, duchowe, rodzinne i wszelakie inne. Każde zdrowie. Bóg chce dla ciebie obfitości. Dlatego chcemy się teraz z wami pomodlić.
Pomodlić.
Dzisiaj po raz kolejny, teraz w ten poniedziałek piękny, słoneczny, choć już właśnie zachodzi słońce. To Boże Ojcze w niebie, Boże Elizeusza, Boże Eliasza, Boże Naamana na ten moment, bo powiedział, nie ma większego Boga niż Bóg Izraela.
Proszę Cię, Panie.
O tak, Boże wspaniały i kochany, ja Ci dzisiaj oddaję każdego brata, każdą siostrę, oddaję Tobie wszelką chwałę i cześć. Ojcze, w tym miejscu, właśnie w tej, yy, yy, na tym rynku, jesteśmy na rynku pod ratuszem Rady Miejskiej, tak, w, w Sędziszowie Małopolskim. Oddaję Tobie chwałę i cześć. Wierzę, Panie, że ziemia, na której stoimy, jest ziemią świętą, uświęconą przez Ciebie. Wierzę, że Polska jest ziemią świętą, świat jest ziemią świętą, bo Ty ją, Panie, uczyniłeś słowem dla nas. Ja teraz Ci oddaję wszystkich ludzi, którzy dzisiaj mają jakąś przeszkodę, którzy mają dzisiaj jakiś trąd, którzy dzisiaj mają jakąś część życia do uzdrowienia. Tato, wszystkich powierzamy Tobie, bo to są Twoje ukochane dzieci. O tak, tato.
O tak, Panie, i przychodź też właśnie z Twoimi rozwiązaniami. Proszę Cię, Duchu Święty, byś przenikał, przenikał teraz każdą osobę, która słucha tej modlitwy, abyś przenikał, Duchu Święty, swoją obecnością, otwierał oczy, uszy i serce na Boże rozwiązania, na Boże rozwiązania każdej trudnej sytuacji, na Boże rozwiązania dla strachu, dla lęku, dla braku nadziei, dla wszelkich podziałów, które są w życiu tych osób. Przychodź teraz, Duchu Święty, z Bożymi rozwiązaniami, które są piękne, które są wspaniałe, które są dobre, które są pełne pokoju, a nie zguby, które są wielkie i potężne, przewyższają wszelkie ludzkie rozwiązania i, i ludzkie pomysły.
Z Twoim.
Panie, uwielbiam Cię, oddaję Tobie chwałę, Twoim rozwiązaniom, Twoim pomysłom. Twojemu sercu oddaję chwałę i cześć Bogu wiecznemu, wspaniałemu, dobremu. Chwała Ci.
Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie.
Słuchajcie, mam taki obraz, e, widzę e, gnijący kawałek ciała komuś nad biodrem.
Jakiś tam element nad biodrem, yy, no ktoś ma tam zniszczone, nie, nie wiem czym to zniszczone, nie mam pojęcia, bo czegoś takiego nie miałem jako obraz, ale mam, to wierzę, że Pan Bóg dzisiaj w to miejsce przychodzi i tobie ta część, ta rana, ta część ciała zostaje uzdrawiana przez Boga. I Ojcze, dziękuję Ci za to. I też jest ktoś, kto też od wielu lat męczy się z paleniem papierosów, znaczy zrzucaniem tego palenia i ci nie wychodzi. Pan Bóg dzisiaj do ciebie przychodzi. Po prostu dzisiaj. Dzisiaj powiedz, Panie, ja Ci to oddaję i zobaczysz, że dzisiaj przychodzi do ciebie uwolnienie i już nie będzie pragnienia, jutro też nie będzie pragnienia, by tego papierosa zapalić. Dzięki Ci, Ojcze, za to.
Chwała Ci, Panie, chwała Ci, uwielbiam.
Chwała Ci, Panie. I błogosławimy Twoje święte imię i dziękujemy, że jesteś Bogiem z nami, jesteś Bogiem, który kocha swoje dzieci.
Chwała Ci.
I ogłaszamy teraz pełnię Twojego błogosławieństwa nad każdym, kto ogląda ten film, nad życiem każdego z nas.
O tak.
I Ojcze, dziękujemy za to, co zrobiłeś, robisz i będziesz robił. Tobie wszelka chwała i cześć na wieki wieków. Amen.
Amen.
I do zobaczenia jutro. Daj Boże.
Pozdrawiamy.
Pa, pozdrawiamy.